Cześć, dzień dobry, witajcie w programie Gram TV.
Jesteśmy jak zwykle tutaj co tydzień. Jesteśmy niezatapialni.
Oto to.
Dzisiaj w programie pokażemy Wam FIFA w wersji podwórkowej. Zobaczycie również Gwiezdne Wojny z klocków Lego. Mamy też Devil May Cry 4, długo oczekiwaną kontynuację przygód Dantego.
Z cyklu Czego to nie wymyślą powstaje symulator jedzenia. Ma być oficjalną grą Major Eating League, czyli ligi zrzeszającej wszystkich amerykańskich zawodowych zjadaczy wszystkiego na czas.
Na pewno w grze pojawi się najpopularniejsza konkurencja polegająca na zjadaniu hot dogów. To będzie smakowity kąsek, szczególnie dla amerykańskich graczy.
Jak zwykle przy okazji premiery każdej nowej części Gran Turismo pojawia się wersja prolog, czyli takie większe, płatne demo, które zwiastuje nadejście pełnej wersji.
The Gran Turismo series has always had a special place in the show floor facility, with ultra-realistic cars showing off leading-edge PlayStation visuals and speed.
My już testujemy Gran Turismo 5 Prolog i dzisiaj możemy Wam co nieco o tej grze powiedzieć. Przede wszystkim grafika. Gra wygląda fenomenalnie i <laughs> nie ma dyskusji.
Internally developed and tailored to all the strengths of the system, Gran Turismo 5 feels like it steps up to the task.
Po prostu na 50 calach albo lepiej, Full HD potrafi wysadzić z butów każdego.
While the final game will be a ways off, Gran Turismo 5 Prologue let players go for a test drive well before the final game is out.
Samochody wyglądają jak prawdziwe i po prostu hołd i szacunek, wielki kudos dla ludzi, którzy te samochody przenieśli do wirtualnego świata. Wygląda to po prostu rewelacyjnie.
Of course, the real focus of the Gran Turismo series is the cars.
Niestety w tej wersji prolog jest tych samochodów tylko, albo właściwie aż 40.
Fans of the series will find exactly what they expect: machines that look good and have their own distinct feel.
Przy czym nie wszystkimi możemy jeździć. Jednak w przyszłości, gdy już będzie pełna wersja gry, samochodów będzie więcej niż 40, bo uwaga, aż 900.
You might start with fairly modest machines like a Suzuki Swift or a Nissan Type R, but you aren't limited to entry-level performance and roll bar.
Co ważniejsze, będziemy mogli je tuningować, ale tylko w pełnej wersji, w prologu tego nie ma.
With enough work, you can work your way up to cars with vastly performance to match their reasonable price tag.
No i uwaga, ani w prologu, ani w pełnej wersji nie ma modelu zniszczeń, a więc samochody nie niszczą się, karoseria pozostaje niezarysowana, pojazdy po prostu odbijają się od band.
Genuinely new. Graphics is as tweaked as expected with the jump in technology.
No wielka szkoda, bo wygląda to po prostu nieprofesjonalnie.
The game's new cockpit view, which actually models the dashboard and emblem of is a substantial addition that lets the game show off the interior and exterior.
Za to to, co wygląda rewelacyjnie, to wnętrza samochodów. To jest taki przełom w serii Gran Turismo. Wreszcie możemy obserwować niesamowicie odwzorowane deski rozdzielcze 900 samochodów i to wygląda imponująco.
It may not be the most effective racing game, but my even the driver AI makes computer-controlled racers slightly more convincing.
Mało tego, jest taka ciekawostka, jeżeli macie PSP, to możecie je połączyć z PS3, postawić sobie na telewizorze i wtedy PSP będzie waszym lusterkiem wstecznym. Szaleństwo.
Trwają rozmowy mające doprowadzić do ekranizacji gry Crysis. Póki co to tylko rozmowy, jednak historia opowiedziana w Crysis aż prosi się, żeby zrobić z niej film w stylu Predatora.
Ale to nie koniec dobrych wiadomości dla fanów. Dużo mówi się o kontynuacji Crysis. Podobno Crysis 2 ma ukazać się za 2-3 lata, no więc to dosyć odległa sprawa, ale jest szansa, że wtedy wszyscy będą mieli wystarczająco szybkie komputery.
Warhammer 40 000 Dawn of War. Ta strategia czasu rzeczywistego, oparta na słynnym systemie bitewnym, skończy w tym roku już 4 lata.
Ale mimo to wcale, ale to wcale się nie starzeje. Duża zasługa w tym dodatków, które do tej pory się ukazały. Były dwa dodatki: Winter Assault i Dark Crusade. W kwietniu ukaże się trzeci. Soulstorm, tak ma się nazywać ten dodatek, będzie wyjątkowym rozszerzeniem. Wyjątkowym dlatego, że do uruchomienia go nie będzie wymagana podstawowa wersja gry.
Dodatek jak to dodatek, a więc tak naprawdę klasyczna wyliczanka nowych elementów. Warto odnotować nową kampanię. Oprócz tego fakt, że od tej pory w Dawn of War będziemy mogli poruszać się między innymi planetami, między całą galaktyką, nie tylko na jednej planecie, jak to było dotychczas.
Soulstorm to ponadto dwie zupełnie nowe grywalne frakcje, dzięki którym teraz mamy ich w sumie aż 9. Do tego dochodzą jeszcze nowe typy jednostek, w tym jednostek latających. Wymieniać można by długo, ale nie ma to większego sensu. Do Dawn of War Soulstorm w Gram TV jeszcze wrócimy nie raz. Age of Conan to jedna z trzech gier MMO obok Pirates of the Burning Sea i Warhammer Online, które ukażą się w tym roku i powalczą o tort, którym póki co objada się Blizzard. Znamy już oficjalną datę premiery tego tytułu.
Age of Conan ukaże się 25 marca. Bohaterem gry będzie oczywiście największy barbarzyńca i niszczyciel, jakiego znały kino i literatura. Akcję gry prosto z powieści Roberta Howarda przeniesiono do wirtualnego świata, a epickie bitwy będą toczyć się w całej calusieńkiej Hyborii.
Świat Gwiezdnych Wojen George'a Lucasa zbudowany z klocków Lego to niewątpliwie jeden z oryginalniejszych i zarazem bardziej udanych pomysłów na grę komputerową, jaki mogliśmy uświadczyć w ciągu kilku ostatnich lat. Okazją do zebrania wszystkich 6 epizodów Gwiezdnych Wojen pod szyldem Complete Saga okazały się jubileuszowe 30. urodziny kinowego pierwowzoru. Przyjdzie nam więc odbyć sentymentalną wycieczkę po wybranych fragmentach epickiej epopei. Poznamy historię Anakina i Luke'a Skywalkera, będziemy walczyć w obronie zagrożonej republiki podczas wojny klonów oraz jeszcze raz staniemy naprzeciw Gwiazdy Śmierci, by po zażartej walce doprowadzić do jej unicestwienia. Ponieważ z większością tych zadań mieliśmy już do czynienia w poprzednich częściach gry, producenci zadbali o kilka nowości mających odświeżyć całość. W grze pojawiło się sporo bonusowych postaci, takich jak Boss Nass, Zam Wesell czy Watto, dzięki czemu liczba występujących bohaterów przekroczyła 160, co znacznie uatrakcyjniło rozgrywkę. Zwłaszcza że ciągle możemy tworzyć własne postacie z dostępnych w grze elementów poszczególnych awanturników, takich jak nogi, korpusy czy głowy.
The Complete Saga zawiera też sporo nowych scenariuszy, takich jak choćby dodatkowe misje dla łowców nagród oraz kilka dotąd pominiętych kluczowych dla filmowej sagi wydarzeń, których odkrywanie jest chyba największą atrakcją gry. Charakter rozgrywki nie uległ jednak żadnej zmianie. Nadal liczą się przede wszystkim zręcznościowe umiejętności gracza. Tu i ówdzie pojawiają się co prawda elementy logiczne, nie stoją jednak na zbyt wysokim poziomie i pełnią raczej funkcję przerwników przed kolejną manualną ekwilibrystyką naszego bohatera. Jak w większości sygnowanych przez LucasArts produktów, ścieżka dźwiękowa stoi na bardzo wysokim poziomie. Podobnie jest z grafiką. Nieco odświeżony silnik radzi sobie doskonale, choć na pewno nie można mówić w tym wypadku o żadnej rewolucji. LEGO Star Wars The Complete Saga to zręcznie poszywana kompilacja obu dotychczasowych części, wzbogacona o parę dodatkowych bonusów oraz szereg materiałów dokumentalnych. Jest to doskonała propozycja, zwłaszcza dla tych wszystkich, którzy nie mieli przyjemności zetknąć się z wcześniejszymi tytułami z serii.
Wreszcie mamy wszystkie 6 epizodów Gwiezdnych Wojen z klocków Lego w jednym pudełku. Radochy co niemiara.
Ale jeśli graliście już w poprzednie gry z serii LEGO Star Wars, to nie macie tu czego szukać. Jest po prostu za mało nowych elementów.
Nadchodzi gra dla prawdziwych fanów horrorów, ludzi, którzy kochają nieustające przerażenie, nieustający niepokój. Taką grą będzie właśnie Dead Space, w której to zostajemy sam na sam z obcymi w kosmosie, a jak wiadomo, w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku.
A oprócz tego czeka nas jeszcze jedno utrudnienie. W Dead Space ma nie być opcji pauzy, to znaczy, że nie będziemy mogli zatrzymać gry w dowolnym momencie. Wszystkie czynności będziemy musieli wykonywać w czasie rzeczywistym. Przerażające? I to jak?
Jedna z najbardziej znanych serii z PlayStation 2, Devil May Cry, przenosi się na konsolę obecnej generacji, czyli na PS3 i 360, a w przyszłości również na komputery osobiste. Wraz z systemową przeprowadzką pojawia się całkowicie odświeżona oprawa graficzna, która od samego początku aż do końca robi piorunujące wrażenie. Przerywniki filmowe to produkcje na poziomie pełnometrażowych filmów serii Final Fantasy, a i sama rozgrywka nie odstaje znacznie od tego wzorca. Dopracowane tekstury i modele w połączeniu z niesamowitymi efektami graficznymi i dynamiką walk dają jedną z najładniejszych gier ostatnich miesięcy. Można nawet przymknąć oko na to, że bohater się garbi.
W czwartej części Devil May Cry zaczynamy grę nowym wojownikiem, Nero. Choć jest on łudząco podobny do Dantego, to ma pewną umiejętność, którą przewyższa swojego poprzednika. Chodzi o dodatkowe zdolności lewej ręki, które mają swoją budzącą szacunek nazwę zbiorczą Devil Bringer. Pojawienie się nowego ataku urozmaiciło znacznie i tak bogate walki oparte na fenomenalnym połączeniu broni palnej i białej. Jednak to Devil Bringer robi w czwórce największe wrażenie i będzie go bardzo brakować, gdy mniej więcej w połowie gry przyjdzie nam zamienić Nero na Dantego. Oprócz walki czeka nas kilka elementów platformowych o zróżnicowanym poziomie trudności i kilka zagadek logicznych, których rozwiązanie nie powinno stanowić problemu. Twórcy zrównoważyli nieco poziom trudności i po bardzo trudnej trójce Devil May Cry 4 jest produktem, z którym na najłatwiejszym poziomie mogą zmierzyć się również początkujący gracze. Gra oferuje rozrywkę w starym, dobrym stylu. Odwołuje się do mechanizmów obowiązujących w grach w latach 90., co nie wszystkim może się spodobać, ale większość na pewno doceni charakter gry, określając go terminem old school. To, co może rozzłościć większość fanów Dantego, a teraz również Nero, to tak zwany backtracking, czyli konieczność cofania się w trakcie gry. To znaczy, że w niektórych etapach będziemy musieli przejść całą lokację kilka razy w tej z powrotem, żeby w końcu zakończyć misję. Devil May Cry 4 to gra dla fanów typowej konsolowej akcji z elementami dedukcji. Jeśli czujecie klimat serii, to nie wahajcie się. Czwórka obudzi w was diabła i doprowadzi do tego, że będziecie płakać ze szczęścia.
Wizualne mistrzostwo. Devil May Cry 4 to prawdopodobnie najładniej wyglądająca w tym momencie gra na konsolach.
W koło Macieju, za dużo tu biegania w tę i nazad.
Ostatnio dzięki usłudze Xbox Live możecie zmierzyć się z grą Rez, znaną z PS2. Rez to taki typowy biały kruk, gra, która została kiedyś wydana w małej ilości kopii, a teraz jest bardzo pożądana na przykład na serwisach aukcyjnych, coś jak Ico.
Tylko że Rez to gra rytmiczna, nietypowa strzelanina, wyglądem przypominająca film Kosiarz Umysłów, w której najważniejsza jest muzyka. Wszystkie strzały komponują się tu w elektroniczny beat, który wpada w ucho i robi niesamowite, piorunujące wręcz wrażenie. Bardzo wciąga, warto przetestować samemu.
5 na 5. W jednej drużynie, 4 w polu i bramkarz. 0 fauli, rzutów rożnych i autów. To FIFA Street. Piłka nożna z przymrużeniem oka, w której styl gry jest równie ważny co końcowy rezultat. Najnowsza, trzecia już odsłona serii ponownie przenosi nas z największych stadionów świata na betonowe, ogrodzone siatką lub płotem boiska.
To, że mecze rozgrywane są w podwórkowej scenerii, nie oznacza jednak, że za piłką ganiają amatorzy. Nic podobnego. Mamy tu do czynienia z prawdziwą śmietanką światowego futbolu. Korki na trampki zamienili reprezentanci największych piłkarskich potęg globu, ale też mniej znaczących drużyn narodowych. Mimo to biało-czerwonych i tak w tym gronie zabrakło. Widać, twórcy gry mieli wątpliwości co do umiejętności technicznych naszych zawodników, a przecież bez tego w FIFA Street po prostu ani rusz. Kluczowym elementem rozgrywki są tu zwody i iście cyrkowe triki, których nie byłby w stanie opanować byle piłkarzyna. Popisowe dryblingi są solą tego tytułu. Rodzajów kiwek jest tu całe mnóstwo, nie mówiąc już o takich wyczynach jak żonglerka piłką przez całą długość boiska czy fikołki robione po odbiciu siebie i piłki od ściany. To, co zawodnicy robią z futbolówką, potrafi wprawić w osłupienie. Do opisania sytuacji na boisku mógłby nie wystarczyć nawet bogaty język i umiejętności słowotwórcze Dariusza Szpakowskiego. Tempo gry jest niesamowite. Gole padają tu co chwila, a co drugi to ładniejszy. Mecze w FIFA Street 3 są rozgrywane na czas, do osiągnięcia konkretnego rezultatu, odpowiedniej różnicy bramek, bądź dopóki jedna z drużyn nie strzeli określonej ilości goli z główki lub z woleja. Zwody trudne do wykonania w realu w grze na szczęście są banalnie proste. Czyni to rozgrywkę łatwą i przyjemną, z której radość będą mogli czerpać również ci, których przerasta na przykład Pro Evolution Soccer. Niestety z racji prostoty trzecia część ulicznej Fify nie wciągnie Was na długie miesiące.
Rooney jest gruby, a Crouch wysoki i chudy jak tyka. Nieco przerysowane, karykaturalne postacie nadają grze niezobowiązującego charakteru. I o to chodziło.
FIFA Street to w sumie nic więcej jak małpie triki i małpie triki, a więc spodoba się głównie tym, którzy lubią grać w Zośkę.
Wiemy już, kto wcieli się w rolę Alexa Mercera, głównego bohatera gry Prototype, który to główny bohater potrafi swoje ciało zmieniać tak, że staje się nieprawdopodobnie groźny. Widać to zresztą na trailerach zwiastujących grę.
Alex Mercer przemówi głosem Barry'ego Peppera, rudowłosego aktora, który znany jest głównie z tego, że gra żołnierzy w filmach wojennych. Patrz Szeregowiec Ryan albo Sztandary Chwały.
Struś pędziwiatr wcale nie jest najszybszym zwierzęciem na świecie. Najszybszy jest fioletowy jeż Sonic, stworzony ponad 16 lat temu przez firmę Sega. Przez ten czas Sonic pojawił się chyba niemal na wszystkich platformach służących do grania i wyrósł na prawdziwą gwiazdę, ikonę popkultury. Jeśli nie u nas, to na pewno w Japonii. Gier z Soniciem ukazało się do tej pory chyba 1 200 000, ostatnio na Nintendo Wii, a przedostatnio na PlayStation 3 i Xboxa 360. Teraz wszyscy fani Sonika mają niepowtarzalną okazję, aby poczuć ten klimat jeszcze raz i jeszcze raz przeżyć przygody Sonika. Jeśli można nazwać bieganie w prawo przygodami.
A to za sprawą wydanego na komputery osobiste takiego dużego zestawu pod nazwą Sonic Mega Collection Plus. Znajdziemy tam chyba wszystko, co tylko jest związane z Soniciem.
W zestawie Sonic Mega Collection Plus jest 10 gier. Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3, no i jeszcze 7.
Jest tego całe mnóstwo. Gwarantuję wam, będziecie biec w prawo i będziecie naprawdę zachwyceni. Miała być klasyka, jest klasyka. Prawdziwy król platformówek.
Dziś w konkursie do wygrania 4 pudełka z grą Spellforce 2. Żeby je dostać, żeby dostać jedno z nich, wystarczy odpowiedzieć na jedno pytanie. Jak nazywa się generał dowodzący mrocznych elfów w grze Spellforce 2 oczywiście?
Odpowiedzi na konkurs wysyłacie na mail konkurs@gram.pl, w tytule maila wpisujecie Spellforce 2, a nazwisk zwycięzców szukacie w internecie na www.gram.pl.
Wiele mówi się o tym, że firma Apple, która podbiła rynek iPodami i iPhone'ami, zamierza wejść na rynek konsol przenośnych. Nie wiemy dokładnie, czy powstanie coś takiego jak iGame, ale jest wiele poszlak, które wskazują na to, że tak właśnie będzie.
Otóż firma Apple złożyła wniosek do Urzędu Patentowego o zastrzeżenie marki na polu konsol przenośnych. Może to być przygotowanie gruntu przez firmę Apple dla wydania takiej przenośnej konsoli, ale też nie podgrzewajmy atmosfery, może to być po prostu polityka ochronna tej marki.
Kingdom Under Fire to tytuł dobrze znany wielu graczom. Seria zadebiutowała na PC-tach w 2001 roku jako strategia przypominająca Heroes of Might and Magic. Potem przeszła ewolucję i skończyła jako action RPG a la Diablo. Twórcy najnowszej części zrezygnowali w ogóle z wersji na komputery, mimo że mieli ją w planach, i skupili się na pracy na konsoli Xbox 360. W związku z czym najnowsza część Kingdom Under Fire Circle of Doom ukazała się tylko na konsolę Microsoft. Od razu uspokajamy posiadaczy komputerów osobistych. Nie macie czego żałować. Nowa część Kingdom Under Fire nie jest w żaden sposób porywająca. To zwykły hack and slash, do tego niepozbawiony błędów. Z pozoru wszystko wygląda bardzo dobrze. Do wyboru mamy 6 różnych postaci, a każda ma własny styl. Imponuje ogromna ilość przedmiotów, które możemy wykorzystać w walce i jeszcze większa, niespotykana w innych grach liczba przeciwników. Wrogowie są stworzeni z polotem i atakują zróżnicowanymi grupami, w związku z czym zawsze możemy liczyć na oryginalność walk. Co z tego, jeśli kamera potrafi zabłądzić, jakby była zainteresowana wszystkim innym, tylko nie walką? To może powodować głęboką frustrację i niechęć do gry. Podobnie jak niedopracowany system walki. Wszystkie ciosy możemy wyprowadzać na tyle, na ile pozwoli nam niebieski pasek energii. W związku z tym, jeśli wykonamy skomplikowaną kombinację, musimy przez chwilę poczekać, aż pasek urośnie, a nic nie drażni tak jak bezczynność.
Kingdom Under Fire Circle of Doom ratuje multiplayer. Dzięki Xbox Live możemy w trybie kooperacji przemierzać losowo generowane lokacje wraz z innymi graczami. Dzięki temu rozgrywka zyskuje. Tryb multi góruje nad płaskim i nudnym trybem dla jednego gracza. Na koniec dwa słowa o fabule. Historia przedstawiona w Kingdom Under Fire Circle of Doom jest oderwana od gry. Jest jakby napisana palcem w powietrzu. Nie wiemy, dlaczego walczymy, po co wykonujemy zadania i w jakim kierunku idziemy. Skąd w takim razie wziąć motywację do gry w Circle of Doom? My nie znaleźliśmy odpowiedzi na to pytanie.
Jeśli chodzi o Kingdom Under Fire, to prawdę mówiąc trudno znaleźć jakiekolwiek plusy. Nie wiem, fajna grafika,
Fabuła jest niejasna, walka nie sprawia satysfakcji, akcja jest anemiczna, a sterowanie toporne. Polecamy. Wrogom. W tym momencie powinniśmy powiedzieć coś mądrego.
<laughs> jakieś motto albo dobrą radę. Niestety nic nie przychodzi nam do głowy, więc po prostu 3-4. Do zobaczenia za tydzień.
Papatki 3-4.
3-4 papatki.